Steam Controller, Steam Machine i Steam Frame. Nowa era Steam właśnie się zaczyna. Valve zapowiedziało trzy nowe urządzenia. Nowy Steam Controller ma magnetyczne drążki, wykrywanie dotyku i żyroskop w chwycie. Działa z każdym urządzeniem: PC, Steam Machine, Steam Deckiem i z nowymi goglami Steam Frame. Łączy się magnetycznie z przekaźnikiem przez Bluetooth lub USB. Steam Machine to mini PC o wymiarach zaledwie 16 cm. Ma odpalać gry w 4K przy 60 fps. Chociaż wszyscy wiemy, jakie te gry w 4K będą odpalane. Dostępny będzie w dwóch wariantach: 512 GB oraz 2 TB, z możliwością rozszerzenia pamięci przez kartę SD. Steam Frame to samodzielne gogle VR z ekranami 2160 na 2160 z częstotliwością od 72 do 144 Hz, przy czym 144 Hz jest jeszcze eksperymentalne. Wyposażono je w dwa odbiorniki, do osobnego strumieniowania obrazu i dźwięku oraz do łączności Wi-Fi. Eleganckie, stylowe, praktyczne. Wszystko łączy się w jeden ekosystem. Powered by Steam. Pytanie brzmi, czy Valve właśnie stworzyło przyszłość grania na PC? Daj znać w komentarzu, które urządzenie chciałbyś przetestować jako pierwsze. I zostaw follow, jeśli chcesz być na bieżąco z największymi newsami ze świata gier. I zapraszam na MardrogLive na Twitchu, gdzie komentuję wszystko na gorąco.